SharPei to prawdziwy miks genów, który wygląda, jakby matka natura postanowiła pobawić się w tworzenie unikalnych zwierzęcych wersji. Jego głowa, duża i kwadratowa, może przywoływać na myśl miniaturowego hipopotama. Skóra SharPei to jak pancerz miodożera, luźna, marszcząca się w każdą stronę, dająca psu możliwość wywinięcia się z każdej sytuacji niczym Houdini. Jego szyja, gruba jak u bawoła, nadaje mu wygląd twardziela. A pośladki? Cóż, końskie pośladki mówią jedno: gotów do biegu na zawołanie. Największym hitem w wyglądzie SharPei są jednak jego nogi, smocze nogi, które dodają mu odrobiny mitologicznego uroku. To jakby natura chciała przypomnieć, że jej w świecie nigdy nie wiesz, co się wydarzy. SharPei to więc nie tylko pies, to cała historia o magii, sile i cudach, które kryją się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Ale nie tylko SharPei ma coś w sobie z dzikich zwierząt. Akita długowłosa z jej puszystą sierścią i okrągłą mordką przypomina koalę. Syberyjski husky nie tylko wygląda jak wilk, ale i zachowuje się jak jego dziki kuzyn. A ChowChow? Ten to dopiero ma lwie aspiracje.